Hej, cześć, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w nowym filmiku na moim kanale. Dzisiaj, dzisiaj jestem w sklepie Sinsay i nagrywam dla Was nowości. Na pierwszy rzut, kochani, idą takie oto eleganckie spodenki. Spodenki mają kieszonki, są z zamkiem oraz zapięciem przy zameczku. Na haftkę jest paseczek taki cienki, brązowy, tak jak widać. No taka propozycja elegancka, ktoś poszukuje. Wiadomo, że nie wszyscy na sportowo mogą się na przykład ubrać do pracy. pięćdziesiąt złotych to cena tych spodenek. Z tyłu tak wyglądają, tylko są zaszeweczki, więc taka naprawdę elegancka letnia propozycja. Kochani, na początku filmu bardzo proszę o subskrypcję, łapkę do góry i pozostawienie komentarza. Będzie mi bardzo miło. Możecie również udostępniać moje filmy. Teraz Wam jeszcze powiem rozmiar tych spodenek, czyli mamy od X X S do dwa X L dostępność, więc spora rozpiętość jest tych, tej rozmiar, tych spodenek, jeżeli chodzi o rozmiar. I tutaj jeszcze mamy tak w beżu widzę i kolejne spodenki czarne i to będą raczej te same. No i oczywiście mnóstwo dzisiaj, słuchajcie, spodenek i na przykład takie, one mają taki kolor beżowy, mi to tak podchodzi trochę pod zielonkawy lekko, ale no powiedzmy, że to jest kolor beżowy. Zobaczcie, tutaj troszeczkę inny jest ten paseczek, grubszy. Tutaj mamy, o tak Wam tutaj wyciągnę, bo Wy nic nie widzicie. I tak się one będą prezentować. Ja sobie tutaj zawieszę, bo nie ma tutaj <laughs> za bardzo jak Wam tego pokazać. Też taka wersja elegantsza. Zwróćcie uwagę tylko, że wyglądają takie nam bardziej wygniecione, czyli tamten pierwszy materiał był lepszy. I tutaj też są kieszonki. Tutaj w ogóle jest troszeczkę inaczej, bo tutaj nie macie haftki i nie ma zameczka, więc no więc po prostu, ale eleganckie, a jednak wygodne. O, taki, taki ten paseczek grubszy, z tyłu widać jest na gumie. Materiał czterdzieści złotych, tutaj jest cena tych spodenek. I tutaj mamy tak samo do dwa X L rozmiarówkę. Czasami sobie możecie też screena zrobić, na przykład tam macie ten kod kreskowy, zatrzymać, zrobić screena i możecie sobie też szukać właśnie na stronie, czy sprawdzić, jaki materi-, jaki jest materiał danej rzeczy. Tutaj kolejne spodenki już oglądam i tu już takie fajniejsze, no wygodne na pewno, tamte też nie mówię, że nie. Tutaj mamy cenę trzydzieści złotych i też kolor beżowy, akurat tutaj eseczka mi się trafiła. Do spodenek można dobrać, zobaczcie, takie ładne body.
I one są też w kolorze beżowym, są w czarnym, jest kolor fuksjowy, jest kolor również biały, także ogromny wybór, szary nawet też jest, także bardzo duży wybór. Jeżeli chodzi o kolorystykę, dwadzieścia sześć złotych to cena tego body. I tutaj macie, no niestety tylko do X L-eczki rozmiar. Następną rzeczą, którą oglądam, jest taka koszula. Koszula ma guziczki, akurat tutaj jeden ktoś oberwał. Dół koszuli jest na gumeczce i tutaj mamy takie, znaczy no takiej tasiemce, możemy sobie tutaj regulować wiązaniem z boku. Rękaw tradycyjny, tak jak przy normalnej koszuli, czyli zapinany na guziczek. Rozmiary, no to niestety tylko do L-ki. I ta koszula jest taka krótsza, nie wiem czy to widać, pięćdziesiąt złotych kosztuje. I też z tego, no jest, z tego fasonu jest jeszcze drugi kolor czarny. Tutaj mamy, kochani, taki, no można powiedzieć, że to jest kombinezon, tak? Bo tutaj ja myślałam w pierwszym momencie, że to jest sukienka, ale to jest właśnie tutaj dół spodnie, szerokie spodnie z paseczkiem, tak jak Wam pokazywałam przed chwilką. Ładnie na pewno będzie wyglądał. Iście letnia propozycja, kosztuje osiemdziesiąt złotych, dwa X L jest największym rozmiarem, kolor jest taki biały, on teraz widać lepiej, bo zawsze gdzieś mi tutaj w tym Sinsayu światło wariuje, zmienia mi się. Nie wiem, od czego to zależy, gdzieś tak te lampy działają. I tutaj do każdej stylizacji można, kochani, dobrać kapelutek, na przykład taki lub ten obok z czarną wstążką. Bardzo ładnie też będzie wyglądał. Cena kapelusza, bo nie wiem, czy tam było widać, dwadzieścia sześć złotych. Zobaczcie, jaka fajna propozycja, no do tych beżowych, białych rzeczy, no ogólnie do letnich stylizacji na pewno się przyda. Tutaj sobie zdjęłam taką, kochani, spódnicę. Ona ma rozcięcia po bokach, z tego co widzę z jednej i z drugiej strony na tym ciemnym, oczywiście czarnym materiale jest mi ciężko pokazać. Ma kieszonki, więc wygodna na gumie. Materiał jest taki lekko błyszczący, myślę, że to widzicie dobrze. Starałam Wam się to pokazać. No i tutaj wzięłam sobie spódnicę z góry bez metki. <laughs> No więc musimy się wrócić i pokażę Wam tutaj, bo metka wisi na wierzchu. czterdzieści złotych kosztuje i z tego co widzę, to właśnie dwa X L będzie największym rozmiarem. Także bardzo fajna letnia propozycja, jak ktoś lubi odsłaniać nóg i krótkich spodenek czy krótkich spódniczek. Kolejne propozycje letnie to takie spodenki jeansowe. Zaraz Wam powiem ceny, ale najpierw chyba zaczniemy od tej torby, bo to jest też Świetne akcesorium <laughs> na lato, czyli taka torba właśnie słomkowa, ala słomkowa oczywiście. I tutaj mamy zapinane, no niestety zamka nie ma. Jest zatrzask i jest jedna kieszonka w środku. Do torby jest przepiękna tutaj apaszka, ładnie uwiązana. Akurat tutaj pierwszej ktoś odwiązał i wrzucił do środka, ale możecie tutaj zobaczyć na kolejnych, jak to ładnie wygląda. Ładny kolor tej apaszki. O, teraz będziecie widzieć fajnie. I cena torby, bo to też Was interesuje zawsze, pięćdziesiąt złotych. Także jak komuś zależy po prostu na, gdzieś tam idzie na plażę, nawet bez portfelika czy coś, gdzieś tam karta przy telefonie na przykład, no nie wiem, a potrzebuje coś tam przenieść, to fajna jest duża. Tutaj już oglądam spodenki. Spodenki, tak jak mówiłam, jeansowe, więc ten materiał jest taki gruby. Mają tutaj jak klasyczne spodnie jeansowe guziczek, zamek, kieszonki z tyłu, no kolor biały, więc iście na lato. Są one dłuższymi spodenkami, z tego co widzę, bo nie wszyscy też lubią takie króciutkie, także też fajna propozycja. Trzeba sobie wiadomo oczywiście przymierzyć, czy nam to pasuje, czy fason jest fajny, bo tego na wieszaku niestety nie widać. Od rozmiaru trzydzieści dwa, tutaj macie nawet do czterdzieści cztery. No i jeszcze cenę Wam oczywiście powiem. Cena jest siedemdziesiąt złotych. Ja Wam oczywiście zaokrąglam do pełnych złotówek, już te groszy nie, nie chce mi się wymawiać. Tutaj jeszcze wi-, wisi propozycja kostiumu kąpielowego. Ten kolor taki dziwny, powiem Wam, taki ciemny, brudny róż. dwadzieścia złotych kosztuje dół i on będzie do rozmiaru chyba tylko X L, z tego co kojarzę, ale zaraz jeszcze sprawdzimy. Także w nie, niedrogich pieniążkach można zakupić strój kąpielowy X L. Tak, tak myślałam. I tutaj do dołu kostiumu mamy również górę i góra będzie na pewno też do rozmiaru X L. I już Wam mówię, góra ile kosztuje? trzydzieści sześć złotych. Trzeba zapłacić za tą górę od kostiumu. I kochani, przechodzimy do następnych nowości, czyli taka bluzeczka mi się tutaj trafiła z muszlą. I co ciekawe, ma tutaj na bluzeczce, bo nie wiem, czy to widać, takie przyczepione perełki, więc też fajny, ciekawy akcent. I teraz Wam powiem oczywiście cenę i rozmiar, postaram się przynajmniej. I tak, no może się uda, bo powiem Wam, powieszone są u góry te rzeczy i nie ma tutaj za bardzo jak dostępu, ale udało się X L K, największy rozmiar z tego.
No i dwadzieścia sześć złotych. Także na sezon można sobie, słuchajcie, powymieniać koszulki, bo naprawdę w fajnych cenach są i nawet właśnie taka koszulka do tych białych spodenek będzie idealna. O, tutaj właśnie te perełeczki Wam pokazuję, bo z daleka mogło być nie widać. Tutaj mam oczywiście jakiś napis, tak jak to właśnie w t-shirtach. Tutaj kolejna propozycja, czyli taka sukienka. Ona jest na takich grubych ramionczkach, posiada rozcięcie tutaj z jednej strony. No i jak widzicie, to jest taka sukienka sweterkowa, taka dzianinowa. Myślę, że dobrze widać. O, coś takiego. Także taka po prostu propozycja. Od Sinsaya na lato, kolor czarny. I tutaj mamy cenę sześćdziesiąt złotych za tą sukienkę. Nie widziałam w innych kolorach, widziałam tylko właśnie w tym czarnym. I kolejna propozycja bluzeczki t-shirtu. Tutaj też mamy muszlę, troszeczkę inaczej jest to wykonane, delikatny napis. I już, kochani, zobaczymy sobie cenę. Biała koszulka to wiecie, do wszystkiego będziecie mieć. Przyda Wam się do wszystkiego, a tutaj też jest ten napis taki yy, za dwadzieścia sześć złotych. I ta muszla, zobaczcie, jest taka zrobiona jakby z takich koralików, także też fajnie to wygląda. No i oczywiście czarne spodenki do tego i śmigamy. Tutaj kolejna propozycja spodenek jeansowych. Tutaj troszeczkę inny fason, bardziej ścięte są do środka nogawki i dużo jest właśnie takich przecierań, przedarć, tak jak widać. I tutaj góra jak klasyczne dżinsy, czyli jest zamek, kieszonki oraz guziczek. I tutaj będziemy mieli cenę sześćdziesiąt złotych za te spodenki i tutaj chyba nawet czterdzieści. Zaraz zobaczymy, czy cztery wchodzi w grę. Tak, nawet czterdzieści cztery macie z tego, więc też fajna mm, rozmiarówka. No i z tyłu Wam jeszcze pokażę, ale tutaj mamy klasykę, tak jak w tamtych poprzednich. Widzicie, troszkę są krótsze i bardziej oczywiście wystrzępione. I widzę, że są jeszcze w jednym kolorze, czyli taki ciemny szary, też bardzo ładnie to będzie wyglądało na lato. Dziękuję za dzisiaj, kochani. Do zobaczenia. Trzymajcie się zdrowo. Cześć.